W dzisiejszym odcinku przemieniamy się trochę w poszukiwa... w lwy. Kochani, w dzisiejszym odcinku zamieniamy się w lwy. Będziemy szukali pożywienia. Musimy pojechać hulajnogą elektryczną do Dino. E, tak, mam kroksy, jadę do miasta i mam kroksy. E, no ale jedziemy, kochani, do Dino. Musimy poszukać zapiekanek w Dino. To jest bardzo ważna rzecz. Muszę coś zjeść na śniadanie. No a za bardzo jeszcze, no, no nie jadłem, co nie? A mamy już godzinę dziesiątą prawie. Mam tutaj hulajnogę. Hulajnogę elektryczną, którą znacie pewnie z filmu jakiegoś. Jak oglądaliście film Jeżdżę hulajnogą elektryczną, czy jakoś tak. No ogólnie stary film. Dlatego dziś sobie nie pojedziemy. Nie wiem, jak daleko ona będzie, ale będzie po lewej stronie. Na Orlen tu widziałem właśnie Dino. Nie chcę jeszcze szukać Dina, ale znalazłem Biedronkę. Idziemy do Biedronki. Hejka, witam was wszystkich znowu. Mm, ogólnie minęło dwadzieścia cztery godziny, odkąd y, byliśmy po zapiekankę. Spoiler, zapiekanki nie udało się dostać, dostaliśmy natomiast mozzarellę oraz bułkę, dlatego zrobiłem sobie wczoraj to właśnie na śniadanie. Mamy dzień kolejny. Pokażę wam moje wczorajsze zakupy, ponieważ wczoraj był taki miejski dzień i byliśmy w mieście. Eee, I tak właśnie to wyglądało. Ogólnie w telewizji leci jakaś bajka, dlatego nie zwracajcie uwagi na ten głos. Yy, ogólnie pokażę wam mój pierwszy zakup, a dokładniej mm, moją pierwszą tutaj zdobycz, którą udało mi się zdobyć. Tadeusz. To jest moja gąska, którą kupiłem. Ona kosztowała dwadzieścia siedem złotych na jakimś straganie, ale jest zarąbista. Patrzcie, jaka super gąska. Słodziaśna. Mega fajna, nazywa się Tadeusz. E, nazwałem go Tadeusz, patrzcie, jaki fajny. Brr. Jest zarąbisty. Jest trochę otyły, trochę grubszy, ale to dobrze, bo ja też jestem. E, dlatego pasujemy do siebie i to jest mój Tadeusz. Ogólnie nagrywałem i bardzo nieoczekiwanie wyłączył mi się telefon, więc nie wiem, czy wam pokazywałem piłeczkę. Ale pokazywałem piłeczkę z kulek z Holiday Parku. E, tak, jestem złodziejem i ukradłem piłeczkę. Ale cóż, no piłeczka jedna nie zaszkodzi, tak? Ale musiałem mieć piłeczkę dla Tadzika. Zobaczcie, jak Tadzik fajnie wygląda z piłeczką. Tu w ogóle mam mapę, bo pokazywałem wam przed chwilą mapkę e, Holiday Parku i za chwilę zobaczycie tą scenę, bo właśnie sobie ją e, przesyłam, bo mi się telefon wyłączył i nie wiem, dlaczego mi się telefon wyłączył i pokazywałem wam właśnie to. Nie wiem, czy też mówiłem, ale mamy voucher do wykorzystania na siedemdziesiąt złotych w kawiarni w godzinach od szesnastej do osiemnastej. Dlatego w jutrzejszym prawdopodobnie vlogu się pojawi ocena właśnie tej, tego, co tam kupię. Bo prawdopodobnie mam ochotę na jakiś sernik, mam na... nie sernik, tylko jakieś ciasto. Mam nadzieję, że będzie tiramisu. Bo bardzo mam ochotę na tiramisu. Ale no na, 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 na klasyczne tiramisu mam ochotę, to jest po prostu moja ochota, mój kaprys. Um, Na początku chciałem kawę, ale stwierdziłem, że kawa jest zbyt, zbyt, zbyt zwykła, co nie? Dlatego kawy nie kupimy i kupimy jakieś dobre ciasto. Tadzik leży na piłeczce, przy piłeczce, a tu mi się film wysyła. A tu jest mnóstwo kartek, bo przed chwilą wam pokazywałem wszystko. E, dlatego wezmę to. Antek, możesz pokazać sobie Pokemony. Pokaż Pokemony, które wczoraj kupiłeś, bo Antek był wczoraj na Pokemonach.
I, i zabrał.
No i nie, mama mówiła, żeby nie zabierał, bo ten, bo po, pomyślą, że ukradł. Musisz pokazać.
Ale nie, to w plecaku ma.
To, ale to jak ale to nie masz żadnych? Nie, nie zostawił ci żadnych? Wszystkie zabrał?
Poczekaj. Zabrał.
Nasz grubszy brat Leon zabrał wszystko. Że to najgrubszy brat to jest ten. Dobra, zobaczmy, ile się wysłała film. Dobra, ten jest dłuższy, bo jest dwuminutowy. E, więc tak to się prezentuje. W ogóle z Antkiem jesteśmy sami w domu, bo Antek się trochę źle czuje. Dlatego zostaliśmy sami w domu i... Ym, no i tutaj będziemy dosyć długo sami w domu, więc może z Antkiem sobie obejrzymy jakiś film fajny, co ty na to?
No.
Obejrzymy, bo dawno nie oglądaliśmy jakiegoś filmu. Ja ostatni raz oglądałem właśnie ten film Dziewięć Trupów. To jest taki film o dziewięciu osobach, które zostały uwięzione w, w pomieszczeniu jednym, zostały porwane i uwięzione. I te dziewięć osób musi się dowiedzieć, w jaki sposób są ze sobą połączone, ale co dziesięć minut umiera jedna osoba, bo ten psychopata ich zabija. Ogólnie y, film do, z dosyć słabą grą aktorską, ale ciekawie się go ogląda, dlatego myślę, że można tutaj polecić akurat tą produkcję. I dzisiaj też z Antkiem idziemy na pizzę, wczoraj byliśmy na pizzy. Ja <laughs> miałem taką pizzę dosłownie z trawą, bo ja zamówiłem pizzę z rukolą i ja myślałem, że będzie dosłownie taka posypka z rukoli, bo to była pizza prosciutto. I tam miała być ser, szynka parmeńska, e, chyba parmez, nie parmez, parmezan? Nie, to się tak nie mówi parmezan. No wiecie, ten taki ser, taka posypka e, serowa i miała być rukola. I ja myślałem, że rukola to będzie dosłownie taka kuleczka, no ale to była taka ogromna pizza, zaraz wam pokażę zdjęcie tej pizzy. E, tylko sobie za, zaraz prześlę w sumie to zdjęcie, żeby wam pokazać. I zobaczcie, jak ta pizza wyglądała i zrobiłem w ogóle takie podsumowanie wszystkich dań, które zamówiliśmy i zrobiłem taki kolaż, więc pokażę wam go. Więc jak widzicie, to na pierwszym zdjęciu były właśnie ta moja pizza, na drugim były frytki z surówkami, był taki kotlet z ananasem. Nie wiem, dziwne, ja tego nie zamawiałem. Później były gołąbki, ja gołąbków nie lubię, były, była później pizza Antka, ta zwykła. I był placek po węgiersku i to jest wszystko, co zamówiliśmy. Jeszcze były nuggetsy, ale nugget, zdjęcia nuggetsów nie robiłem. Więc ogólnie tak, wczoraj prezentowało się jedzenie, uwielbiam robić zdjęcia jedzeniu, dlatego yy, nie myślcie sobie, że jestem jakiś walnięty i robię zdjęcia jedzeniu. Po prostu uwielbiam robić zdjęcia jedzeniu, bo ja później sobie robię taki ładny kolaż z jedzenia na przykład. Jak jest jeszcze ładnie podane, to ja robię, bo jak ja sobie robię jakąś kanapkę, to ona zazwyczaj wygląda y, tak, że nawet menel by jej nie zjadł. Y, dlatego jak jestem w restauracji, to sobie zawsze robię jakieś zdjęcie, bo to wygląda estetycznie. Y, I lubię właśnie robić zdjęcia jedzenia i e, dlatego też zapraszam was na Instagrama, ponieważ na Instagramie mm, mam specjalną taką wyróżnioną relację z jedzeniem, e, więc was wszystkich serdecznie zapraszam. Tam czasem e, są je od jedzenia mojego, czasem jest jedzenie w restauracjach. Zapraszam was wszystkich w ogóle serdecznie na Instagrama, bo pojawiła się dzisiaj relacja z Mielna, w sensie wczoraj.
Zapraszam was, żeby zobaczyć wszystkie zdjęcia z Mielna, które zrobiłem, w sensie takie najlepsze. I ogólnie zapraszam was właśnie tam. Strane gówno się ścięło, kiedy nagrywałem, dlatego powracam z mojego prywatnego telefonu. Nie wiem, zaczęło się ścinać, a teraz jest w ogóle jakiś... Jakiś taki, no to jabłko narysowane, no nie wiem, o co chodzi, ale pokażę wam mapę Holiday Parku i pokażę wam rzeczy fajne. W ogóle dostaliśmy wczoraj bony, bony na siedemdziesiąt złotych do wykorzystania w kawiarni, dlatego e, będziemy wykorzystywali bony w kawiarni i można wykorzystać do siedemdziesięciu złotych, dlatego kupię sobie jakiś sernik i w jutrzejszym vlogu wam pokażę. W ogóle to jest ostatni dzień w Mielnie, e, dlatego też e, jest to przedostatni dzień w Mielnie i no nie będzie już więcej e, tutaj niestety vlogów, w sensie no jutro będzie jeszcze prawdopodobnie jeden vlog, w sensie no, jutro będzie szósty vlog i będzie siódmy jeszcze, ale siódmy już nie będzie z Mielna, tylko z Koszalina bardziej i z mojej podróży pociągiem, jak się uda. W ogóle to są jakieś takie fajne ulotki, jakiś pensjonat, pensjonat Delfin, nie wiem, co to jest, ale chyba nie powinno to się tu znaleźć. Co my tu dalej mamy? Tu mamy jakiś ten... I teraz wam pokażę mapę i pokażę wam, gdzie wczoraj byłem. To będzie dłuższa część filmu. Tak. Mamy domek numer osiem i domek numer osiem będzie gdzieś... Tutaj. Znalazłem domek numer osiem, tu się znajduje domek numer osiem. Jak widzicie, jesteśmy blisko placu zabaw i to jest ten plac zabaw, który się znajduje właśnie za oknem. Mm. I tak, moi drodzy, kolejną rzeczą bardzo ważną jest basen i basen jest tutaj, znajduje się. I basen znajduje się tutaj. Jest tutaj również kawiarnia i to będziemy właśnie wykorzystywali sobie to. To jest siłownia, to jest w jednym w ogóle pomieszczeniu. To jest restauracja, to jest jakieś lądowisko helikoptera, tego nie widziałem. I są place zabaw różne. Są najróżniejsze place zabaw. I tak, byliśmy wczoraj z Antkiem na tych placach zabaw. Tu jest nasz plac zabaw. To jest plac zabaw, na którym też byliśmy i to jest jeden chyba, to był chyba ten najlepszy. Jest tu również tutaj plac zabaw. Tutaj i tutaj. Byliśmy na wszystkich. Najgorszy jest ten. Ten jest nawet G. Ten jest... Yy, ten jest słaby, ten jest najlepszy. I to jest... Yy, ocenialiśmy wczoraj place zabaw. Jeżeli, yy, jeżeli Antek będzie chciał, to możemy nagrać yy, ocenianie placów zabaw. Będziesz chciał nagrać?
Nie wiem.
Nie będziesz chciał nagrać?
Może będę chciał.
Nagram wieczorem?
Ok.
O, w ogóle mega krzywo obrazy wiszą. No i dobra.
M- musimy dzisiaj znaleźć punkt segregacji śmieci, bo trzeba wyrzucić śmieci. Punkt segregacji śmieci jest tutaj. Tu też jest jakiś, ale tu, tu nie można. I tu też jest punkt rezerwacji, punkt segregacji śmieci. I tak, będziemy musieli, chyba najszybszą drogą będzie pójście tutaj. Będziemy musieli skręcić później do aquaparku. W ogóle jest aquapark, ale tam jest tak zimna woda, że nikt się tam nie kąpie. Więc ogólnie woda jest tam tak zimna, że nikt się tam nie kąpie. No ale cóż, no szkoda nie przetestować, dlatego prawdopodobnie dzisiaj pójdę i przetestuję park wodny, jeżeli będzie otwarty. Yy, I pójdziemy sobie tutaj do tego aquaparku i skręcimy w lewo i tu będzie punkt segregacji śmieci. Tam musimy dojść. Pytanie, czy tam dojdziemy. Kolejną opcją będzie pójście tutaj i iście aż tu. Pytanie, czy damy radę. No ale tak się prezentuje mapa, chciałem ją tak pokrótce e, wam pokazać. E, I myślę, że wam pokazałem.